Siemanko, witam Was serdecznie. Jestem u Dawida Duisburg. Oczywiście link y, będzie do Dawida kanału pod filmem i w pierwszym, pierwszy przypięty kanał to będzie właśnie komentarz, to będzie Dawid. A dzisiaj spotkaliśmy się, żeby zjeść roladę i napić się kawy. A tak na serio to chcieliśmy porównać y, życie y, w Holandii i w Niemczech. Oh.
Witam Was serdecznie. Mogę?
Oczywiście.
Nagrywa się? Nagrywa się?
<laughs> Nagrywa się. <laughs> A więc tak. Pierwsze co przychodzi nam y, na myśl, mieszkasz, Dawid, w Duisburgu, to jest niedaleko y, granicy, prawda? Y, niedaleko.
Bliziutko, bardzo bliziutko.
Y, także jeżeli y, masz, y, masz wgląd właśnie w ceny, jeśli chodzi o żywność i tym podobnie, nie?
Holenderskiej.
Czyli nie ma tak naprawdę co za bardzo porównywać, bo y, większość na ogół jest...
Znaczy nie, no powiem Ci raz, że jest dużo do porównywania.
Tak, tak, ale chcę powiedzieć właśnie, że na, na ogół większość produktów y, takich żywnościowych jest tańsza tutaj w Niemczech, no nie?
Standardowych takich.
Ale są też rzeczy, które w Holandii kupi się taniej, nie? Ja na przykład zaobserwowałem, że masło... W Holandii lubią mieć takie promocje, no nie? Dwa w cenie jednym i to często. Nie, nie...
No wiem, wiem o co Ci chodzi, wiem o co Ci chodzi. Powiem, powiem ci, tak, a, a powiem Ci szczerze, że często, sorry, że Ci przerwę, przerywam, ale jestem u siebie, to mogę.
O, uwielbiają takie coś. Mhm.
To ostatnio zauważyłem w polskiej telewizji, bo oczywiście oglądam polską telewizję, że w Polsce jest kupisz trzy, to dostaniesz te trzy w cenie po pięćdziesiąt procent, czy coś takiego, takie jakieś takie czary mary.
Mhm.
I no w Niemczech tego nie ma. Nie ma tego, są promocje oczywiście, jest tych promocji bardzo dużo, ale są to promocje jakieś takie powtarzające się, na przykład, że jest dzisiaj w Kauflandzie, za tydzień jest to w Netto, potem jest w Lidlu, czy tak dalej, tak dalej. Ta, są takie powtarzające, na przykład kawa Jacobs, dzisiaj byliśmy na zakupach, dzisiaj, dzisiaj. I kupiliśmy kawę Jacobs za dwa euro dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie często jak jeździmy do Holandii, do Venlo, tam rybę jeść i tak dalej, kiedyś o tym mówiłem na jakimś filmie, to zawsze w Zweibrüder, tam jest taki sklep, to kupujemy kawę, bo tam chyba dwa euro dziewięćdziesiąt, e, na odwrót chcę powiedzieć, dwa euro siedemdziesiąt dziewięć, ja chciałem powiedzieć dziewięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć kosztuje.
Tak, tak, tak.
No ale to już się tak nie opłaca, a kiedyś się bardzo opłacało jeździć kiedyś do Holandii po kawę i tak dalej i tankować, bo
Bo tak, kawa, kawa, yy, tankować?
no oczywiście, och, to jeszcze parę, parę lat temu dobrych, to była w Holandii dużo, dużo tańsze paliwo niż w Niemczech.
Do Holandii?
Teraz jest w Niemczech tańsze niż w Holandii.
To ja mieszkałem, mieszkałem w Holandii i zawsze jeździłem tankować do Niemiec.
A kiedyś? No, to jeszcze dawno, dawno to było, to, to się naprawdę jeździło do Holandii, tankowało. Niemcy jeździli do Holandii, tutaj przy, przy granicy, gdzie mieszkamy, się opłacało jechać na przykład, jak powiedzmy, strzelam, euro pięćdziesiąt kosztował diesel, to w Niemczech, to w Holandii kosztował dziewięćdziesiąt osiem centów.
Mhm.
Taka była różnica, no.
Ciekawe, ciekawe. Ja, ja szczerze powiem, że nie pamiętam, no nie, ale Ciekawe, bardzo ciekawe.
Ale tak było.
Yy, także jeśli chodzi o żywność, teraz na ogół, yy, no co, dalej jeździsz, no nie, do Holandii od czasu do czasu na zakupy, ale...
O, ależ oczywiście jeździmy co dwa tygodnie, jeździmy. Znaczy na zakupy standardowo nie jeździmy, żeby stricto na zakupy jechać, tylko jedziemy, żeby kupić, yy, a, also nie kupić, zjeść rybę, bo tam są dobre ryby, mają, Holendrzy robią te bakfish i tak dalej, naprawdę dużo lepsze, bo niekiedy tu w Niemczech się je na tych wszystkich Weihnachtsmarktach czy tak dalej, na innych jakichś festynach i te ryby nie są tak dobre jak w Holandii, dobrze zrobione, to jest jedna rzecz.
Mhm.
A druga rzecz, no jak już jesteśmy tam w Venlo, no to y, idziemy do sklepu.
Te, yy, dlatego nie są dobre, bo te ryby yy, przede wszystkim są świeże. Są yy, wczorajsze albo dzisiejsze. Mieszkałem yy, blisko Rotterdamu, to bardzo często jeździliśmy właśnie do rybaków.
Aha. A no to widzisz, no to nie wiedziałem, no teraz już wiem, podróże uczą. A co chciałem jeszcze powiedzieć, że notabene właśnie tych zakupów, dlatego jak już jedziemy do tego Venlo w niedzielę, bo w niedzielę wszystko w Niemczech jest zamknięte, my najczęściej w niedzielę jedziemy.
Też właśnie chciałem, yy, żebyśmy o tym porozmawiali, że w Holandii, w Holandii yy, zakupy jak najbardziej można robić w niedzielę i to nie ma problemu.
No, a ja wiem, że Holendrzy się wkurzają, nie? Że, bo często jak, jak jadę do, jedziemy do Venlo, zjeść coś i tak dalej, no i właśnie notabene tych zakupów, to jak już jesteśmy tam, to wchodzimy na przykład do tego Zwei Brüder i tak dalej, ale tylko dlatego i raz, ja ci powiem dlaczego.
Tak, tak.
Bo na przykład Holendrzy mają dużo, dużo większą ilość wyboru sosów różnych.
Mhm.
Smaczne, no kwintesencja smaku naprawdę, jak ja to mówię. To jest pierwsza rzecz, ale notabene zakupów. Mają bardzo tanie warzywa niekiedy i tak dalej, i tak dalej. Przed Zwei Brüder stoją tam takie te, no ogólnie bardzo dobre tam mają, bardzo fajny wybór. Ale co do właśnie tej soboty, tej niedzieli zamkniętej, to jest to, że właśnie widzę, że często jak my wsiadamy rano, bo tam na, na jedenastą zawsze chcemy być, żeby jeszcze był jakiś parkplac parkingowy, kurwa, żeby, <laughs> żeby zaparkować. E, parking, żeby był wolny, bo często jest zajęty już cały i tak dalej.
A później to y, sam, jak, ile mniej więcej jedziesz do Venlo? Do centrum, nie, nie do zaparkowania.
No tak czterdzieści minut.
No, to później na przykład o dwunastej, trzynastej to czterdzieści minut to się próbuje się dostać.
Tak, to jest tam takie, no, no, no. A opo opowiem, jak dostałem mandat, jaki, ja nie jestem zbytnio taki, jakby myśleli, że jestem super inteligentny, bo posłuchajcie, pojechaliśmy kiedyś do Venlo.
Yy, jakiś kilometr, czterdzieści minut.
O, i to jest też taki temat, jak mogę powiedzieć ciebie, jak polskie, jak mandaty przychodzą do Polski, a do Niemiec i tak dalej na polskich rejestracjach. To już wam teraz powiem. Pojechaliśmy do, ze znajomymi do Venlo. Oni na polskich rejestracjach, no my na niemieckich rejestracjach. No szukaliśmy miejsca, właśnie to już było czternasta i tak dalej, tak jak Iras mówi, nie było placu żadnego i tak zaparkować. Pyk, znaleźliśmy jakąś uliczkę, nie? No zaparkowaliśmy jedno auto za drugim, patrzymy, stoi ten park, park, parkometr, parkometr i no i słuchajcie, no i walę do tego parkometru, cyk, cyk, wrzucam pieniądze, nie, tam Po holendersku pisze, po niemiecku nie pisze, to nie rozumiałem, nie?
Parkometr.
pięć euro wrzuciłem, myślę, że no na dwie godziny wystarczy. No nie wystarczyło, bo wszystko wypadło, nie? Jakiś tam Niemiec też stał, ja mówię, panie, ja mówię, jak to funkcjonuje? On mówi, no kurde, to chyba zepsute jest, ale tu na roku jest inny, wyobraź sobie, inny parkometr, to tam można kupić. No to ja zadowolony, tam pisało chyba godzina trzy euro, czy trzy pięćdziesiąt, wiecie, czy coś tam. Cyk, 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 wrzuciłem, dałem ten cetel za szybę. No i chyba godzina się kończy, no i tam żona mówi, ty leć tam szybciutko, kup następny bilet, myśmy się, że się wyrobimy. Ja, dobra, ja już przychodzę, a tam mandat za szybą. U mnie, u tego kolegi na polskiej rejestracji, nie? Znaczy mandat, nie było mandatu, tylko była adnotacja i też po niemiecku było wpisane. Naj, najlepsze, w tym parkomacie nie po niemiecku, ale mandat już po niemiecku wypisany. Mandat, no informacja, że będzie kara, że tu nie wolno stawać i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, co oni mi mogą zrobić? Przecież chciałem zapłacić, a parkometr nie działa, to zapłaciłem w innym i też kartkę włożyłem. No ale, no i posłuchajcie, spokojnie, spokojnie, jakoś tam numer y, ten, y, tablicy rejestracyjnej był wszystko wypisany. Przyjechałem do domu, mm, dzwonię do nich, bo tam był numer telefonu, że nie mam, ile mam zapłacić, jak, co i tak dalej. Zadzwoniłem, mówię, czy mówicie Państwo po niemiecku? Tak, tak, mówią. Ja mówię, że taki, taki problem miałem, że taki, no, tak, pan dostanie wszystko pisemnie. Oczywiście przyszło za dwa tygodnie osiemdziesiąt siedem euro do zapłaty.
A w Niemczech piętnaście byś zapłacił.
Ale słuchaj, dlaczego? Tu jest właśnie teraz dlaczego. To jest właśnie nieumiejętność języka. Bo na tym, tej ulicy trzeba było zapłacić dwanaście euro za stanie przez dwanaście godzin. Nie można było kupić na godzinę.
Mhm.
Za dniówkę. No ale ja nie wiedziałem, bo nie, nie, nie potrafię rozmawiać po, i czytać po, po holendersku. No i co, no to przyszło, no to od razu zapłaciłem, bo wiem, że Holendrzy lepią takie mandaty, że jakbym nie zapłacił w tygodniu, to bym miał sto pięćdziesiąt euro, nie?
Tak, się mnoży, mnoży razy dwa.
Także.
No, a, a, a w Niemczech za parkowanie, za, nie zapłacenie, za parkowanie piętnaście, piętnaście euro.
A przepraszam, przerwę. A co, a co do polskiego właśnie tego kierowcy, dostał ten sam mandat i tak dalej. Śmiał się ze mnie, ha, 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 do nas nie przyjdzie, do nas nie przyjdzie. No, po, siedm-, po siedmiu miesiącach dostał ten mandat w Polsce na przeliczeniu na sześćset złotych.
Przewalił.
No, tak to wyglądało. No.
Ojej.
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 Tak to wygląda. No nie, no w Niemczech są te mandaty. Wiem, że mandaty też są w Holandii. Ja jeżdżę w, Ho- w Holandii, jeżdżę strasznie przepisowo.
O, ogólnie, ogólnie,
Jak jest pięćdziesiąt, to jadę pięćdziesiąt, jak jest sto dwadzieścia, jadę sto dwadzieścia.
ogólnie mandaty są.
Jak się wjeżdża do Welland, tam jest pięćdziesiąt, ustawiam tempomat na pięćdziesiąt i nawet nie próbuję przekroczyć. Chyba wiem, że raz przekroczyłem dwa kilometry na godzinę. Ja nie wiem, czy ja dwadzieścia, trzydzieści.
Nie ma, nie ma tolerancji.
Nie ma tolerancji. No w Niemczech jest. W Niemczech jedziesz sto na godzinę, na autostradzie jest sto, jedziesz sto osiem, sto dziesięć, nic ci nie pstryknie, nie?
Mhm.
No.
No.
Taka jest ta różnica między Holandią a Niemcami też.
Jest, są spore, spore różnice, jeśli chodzi o wysokość mandatów. To jest, to jest fakt. Chcieliśmy jeszcze, znaczy ja chciałem, żebyśmy właśnie podyskutowali, bo nie do końca wiem, jak wygląda sprawa ubezpieczenia zdrowotnego w Niemczech. Ja tak króciutko powiem, jak to wygląda w Holandii. W Holandii no, masz obowiązek, to jest normalne, że każdy ma obowiązek y, ubezpieczenia się. Y, trzeba, no, wybierasz sobie po prostu ubezpieczalnię i, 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 i się ubezpieczasz. No i na ogół kosztuje to gdzieś około stu do stu pięćdziesięciu euro y, na miesiąc. Y, I to jest obowiązek. Szpitale są sprywatyzowane i agencje ubezpieczeniowe po prostu finansują ze składek wszystko. Także dużo osób się zastanawia, kurde ty, oni, nie wiem, tam na przykład ktoś był na jakiejś operacji, na porodzie czy coś, ej, oni wszystko tam spisywali, nie? Jeden wacik, dwa wacik.
Taka biurokracja i tak dalej?
Tak, za wszystko płacą yy, ubezpieczalnie. I później się dostaje, później się dostaje, później się dostaje rachunek.
No ale to, i to wszystko tak spi- spisują?
Później normalnie dostajesz rachunek, tak.
Ty do domu?
Ale odsyłasz to na przykład do swojej agencji. I na przykład masz, i masz takie coś jak...
Ja to wszystko rozumiem, ja to, a dla mnie to jest, ja, ja to wszystko rozumiem, tylko dla mnie to jest paranoją.
Po, poczekaj. Poczekaj, poczekaj, bo yy, może jeszcze o czymś nie wiesz. I masz coś takiego jak eigen ryzyko. Czyli yy, im niższe masz eigen ryzyko, tym mniej zapłacisz. Na przykład
A kto o tym decyduje?
ubezpieczenie, twoja umowa.
Aha.
Przykładowo, yy, przeciąłeś sobie palca, nie? Poszło, poszedłeś do szpitala, żeby ci zaszyli, zaszyli ci, nie? I przychodzi ci rachunek na przykład tam powiedzmy sto pięćdziesiąt euro za to. Zrobiłeś to jeszcze raz, no nie? Na przykład, albo nie wiem, tym razem kolano, albo złam, skręciłeś kostkę.
Mhm.
No to wiesz tam, prześwietlenie, oni ci nie mówią, nie, oni się ciebie zapytają, czy chcesz zrobić prześwietlenie, albo jak naciskasz na to, żeby ci zrobili prześwietlenie.
No i to robią. Znaczy pytają się, czy się nie pytają?
Różnie, zależy. To zależy, jak to tam e, wygląda, ale jak na przykład naciskasz na to, oni zrobią, nie ma problemu, bo ty i tak za to będziesz płacił, nie? E, zaraz ci wszystko wytłumaczę.
Znaczy nie ty.
E, przychodzi, robią ci na przykład to prześwietlenie, czy coś tam, coś tam i przychodzi ci rachunek na przykład na sześćset euro do ciebie do domu.
Do ciebie do domu.
I masz to eigen ryzyko powiedzmy trzysta pięćdziesiąt euro, yy, czyli najniższe. I ty te trzysta pięćdziesiąt euro musisz zapłacić. I dopiero po trzysta pięćdziesiąt euro yy, pokrywa ubezpieczalnia.
Co ty No to jak masz operację, która kosztowała dziesięć tysięcy euro, to i tak te trzysta pięćdziesiąt euro.
Tak to wygląda, tak. Tak? To musisz zapłacić, tak. Te trzysta pięćdziesiąt euro i tak będziesz musiał dopłacić. Tak to wygląda w Holandii. Nie wiem, jak to wygląda, to ta, znaczy wiem mniej więcej, ale nie, nie wiem, jak to wygląda w Holandii.
W Niemczech jest... W Niem... W Niem... Nie wiesz, jak to wygląda w Niemczech, chciałeś powiedzieć.
Yy, tak, przepraszam. Nie wiem, jak to wygląda w Niemczech jeszcze.
E... No tak to, wygl- tak to wygląda w Niemczech, że...
Zaraz się dowiem.
Nie wiem, no dla mnie to jest jakaś paranoja, co teraz powiedziałeś. Naprawdę tak jest?
Tak.
No nic, no ja... O, weźmy mój przykład. Rok temu... Rok temu to było? Nie, w tym roku to było. Jak zakładałem kanał. Dlatego go też założyłem, bo trochę się nudziłem.
Y, czekaj.
Miałem...
Y, y, jak na przykład jesteś w ciąży, yy, <laughs> większość ubezpieczalni to Za ciążę się płaci w Holandii. Yy, musisz mieć pakiet ciążowy, żeby na przykład nie płacić za to.
Jak musisz dokupywać pakiet,
Musisz dokupić, ciążę w Holandii musisz zaplanować. Bo na przykład możesz raz na, możesz raz na roku
to, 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 a to jest, to jest jak telewizja na kartę, to, to jest jak telewizja na kartę. Kupujesz pięć programów, a se możesz dokupić y, dodatkowy premium.
możesz dokupić, mo, możesz zmienić swoją umowę raz na rok. Także jak na przykład zaciążyła, tak jak teraz na przykład się za...
To tak tutaj jak z ubezpieczeniem za auto tutaj. Ty, ale nie, moment, to ci przerwę, ci przerwę.
To jest taka paranoja, nie? To jest masakra.
Ale to jest para... Nie, to jest, to, to te wasze ubezpieczenie holenderskie można porównać z, z niemieckim ubezpieczeniem za samochód. Już wiem dlaczego. Bo za samochód możesz zmienić raz w roku, na koniec roku ubezpieczenie. Musisz miesiąc wcześniej dać e, wymówienie, wymeldowanie tego ubezpieczenia i możesz zmienić. Raz w roku.
Mhm.
Raz w roku. Jeżeli masz wykupione tańsze ubezpieczenie podstawowe, potem możesz Teilkasko, no i tak jak teraz w ciąży mówisz, to możesz sobie kupi-, wykupić Vollkasko. No bo tak jest. To jest czyli dodatkowa taka, wiesz, dodatkowy punkt.
Mhm.
Ale z czego się śmieję? Bo e, powiedziałeś mi, że e, te całe trzysta pięćdziesiąt, co wy możecie zapłacić, nie? To tak samo jest w Niemczech z ubezpieczeniem. Masz Teilkasko, że jak ci coś wypije szybę, albo ci zniszczy auto i tak dalej, to musisz taki zelbst, yy, bez, yy, trzeba samemu dopłacić, na przykład szyba kosztuje tysiąc euro, to ty musisz te sto pięćdziesiąt euro lub trzysta, no, no, to, to, to musisz dopłacić.
Tak, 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 tak. Kolega właśnie mi kiedyś o tym mówił, no.
No to, to jest takie porównywanie z samochodem, wiesz.
Nie chcieli mu T I F u zrobić, bo szybę miał pękniętą i musiał wymienić szybę i musiał właśnie tam dopłacić jakieś tam niecałe dwieście euro.
Tak. No nie, jest różnie, jest tak, że na przykład ja mówię mojemu agentowi ubezpieczeniowemu, bo on mi tam robi taki chłopaczek, Roland, pozdrawiam, on mi robi te ubezpieczenia, na przykład mówi tak: Dawid, będziesz płacił powiedzmy się pięćdziesiąt euro miesięcznie za auto, za ubezpieczenie Teilkasko, ale ty będziesz dopłacał za każde wybicie szyby albo czegoś tam, sam trzysta euro, a resztę yy, ta ubezpieczenia. Albo będziesz płacił pięćdziesiąt, albo będziesz płacił pięć euro więcej, ale tylko sto pięćdziesiąt będziesz dopłacał, wiesz jak to, nie? No i tak to dlatego się śmieję, do, do tego to porównuję, nie?
Mhm. Okej. I tak pokrótce, jak wygląda yy, ubezpieczenie zdrowotne?
Jeżeli chodzi tutaj, no nie no, nam ściągają standardowo z wypłaty, to jest takie podstawowe ubezpieczenie, gdzie pójdziemy, na przykład ja szedłem, miałem operowaną rękę tutaj, bo, bo miałem problem z łokciem i tak dalej, i tak dalej. Szedłem do lekarza, robili prześwietlenia, skierowania i tak dalej, tomografię i tak dalej, nie było żadnego problemu. Z tomografią było jakieś tam trzy czy cztery dni, tylko musiałem czekać, a chciałem to mieć następny dzień, no nie, musiałem do Düsseldorfu pojechać, to wtedy miałem za trzy dni zrobione.
I to są y, ubezpieczenia państwowe, czy to są... Yy...
Państwowe, ale są też prywatne, ale ogólnie są państwowe i te szpitale też, także ja takich rzeczy to pierwszy raz słyszę od ciebie, bez kitu, nie?
Mhm. No tak jest, tak jest.
No i, no i no porobili mi tą rękę, dwo, trzy razy mnie do szpitala wzywali w jeden dzień prawie, że jeszcze chcą mnie, jeszcze tu przyjdzie jakiś facet, jeszcze zobaczyć tą rękę i tak dalej, i tak dalej.
Od dwa tysiące szóstego roku.
Operacja była zrobiona, wyszedłem na drugi dzień, z, z, nie, no operację miałem zrobioną o ósmej rano, o dziesiątej dokładnie się wybudziłem, no o trzynastej byłem już w domu.
Ubezpieczenie, bo normalnie wszystko pokrywało, nie dostałem żadnego problemu, jakoś tam rachunków, nikt mi głowy tym nie zawracał. Oni chcą, żeby spokojnie, żebym, wiesz, odpoczął, a nie jakimiś rachunkami. Jedyne, co to mi chyba przyszło po jakimś czasie, ten jeden dzień w szpitalu, że byłem dziesięć euro, bo chyba pierwsze tutaj w Niemczech i tego wam nie chcę skłamać, czy jest to dziesięć czy dwadzieścia dni, jak byłeś w szpitalu i płacisz dziesięć euro, ale nie wiem, ile to jest dni dokładnie, nie chcę was skłamać.
No ale to nie są jakieś kwoty.
dziesięć euro dziennie, powiedzmy piętnaście dni, po piętnastu dni już płaci ten, kasa ubezpieczeniowa, no ale to wyżywienie na przykład w szpitalu i tak dalej w Niemczech, no to to jest... Zaraz się tu znajdą hejterzy i tak dalej, powiedzą, że tak nie jest, ale ja byłem w paru szpitalach u znajomych, to oni dostawali, wyobraź sobie, kartę rano, tak, co pan chce na obiad, co pan chce na kolację, co pan chce na przyszłe śniadanie, czy do wyboru, do tego Coca-Colka i tak dalej, i nawet piwko małe.
No w Holandii, w Holandii jest to samo, no może poza piwem. W Holandii też masz menu, ale wiesz, wszystko idzie <laughs> tak jak wspomniałem.
No. Nie, nie, no to, no to tutaj się to to...
Dobra, więc myślę, że możemy skończyć ten temat. Chciałem właśnie powiedzieć o paru rzeczach, które mnie irytują. Na przykład w Niemczech irytuje mnie, jak jadę na przykład przez miasto, jakąś mieścinkę, przez jakąś ulicę, to stoją samochody na ulicy i muszę robić takie slalomy. To mnie denerwuje tutaj w Niemczech. W Holandii zaś denerwują mnie te drempelsy, nie?
A dlaczego te samochody tak stoją i dlaczego jest przepis, że tak mają stać te samochody?
No, y,
Dlaczego?
ruch po prawostronny i mają stać w kierunku jazdy, a chodniki mają być...
Po to, tak, ale po to stoją te samochody i tak jest prawo postawione, że mają, mogą być samochody po prawej, po lewej, po to, żeby ograniczyć prędkość, żeby się nie stało komuś coś. Dlatego tak jest.
Tak, a w Holandii, a w Holandii właśnie rozwiązali to tak, że są te y, drempelsy, czyli tak zwane sierżanty.
Policjanty leżące, no.
Tak, sierżanty. To mnie... Y, kiedyś mnie to bardzo denerwowało, ale teraz to już spoko, ale...
Kurde, Iras, ale masz dziecko i tak dalej, ale weź wyobraź sobie, ja uważam, że to jest dobre.
Ale, ale nie, ja, ja na ogół staram się je, ja na ogół staram się jeździć bardzo przepisowo, jeśli chodzi o miasto, nie? Ale w niektórych miejscach to jest tego tyle nawalone, że masakra. I jeszcze, i jeszcze chodzi, jeśli chodzi jeszcze o Niemcy,
To musiałbyś pojechać, to musiałbyś pojechać na Ukrainę. Jak wjeżdżasz na Ukrainę, to nawet nie, nie, nie widzisz, jest droga, jest droga, jest droga, jest droga.
no tam nie trzeba tego robić. <laughs>
Nie, nie, jest droga, wyobraź sobie, i w pewnym momencie nie są takie policjanty, tylko takie. I wjeżdżasz z pełną prędkością w te policjanty, bo jest nic nie zaznaczone. No tak jest Ukraina. Jedź na Ukrainę, to nie będziesz narzekał na nic, nie?
Aha. Yy, co mnie denerwuje w Holandii, to znaczy się, hmm, z czym Niemcy na pewno wygrywają z Holandią, to jeśli to sygnalizacja świetlna. Yy, w Holandii te yy, sygnalizatory są dupne, takie naprawdę duże, ale są tylko u góry, a w Niemczech są u góry i po bokach jeszcze, nie?
Aha, po bokach też musisz.
Nie muszę, kurde, tak pod szybę, nie, nie ma.
Kurde, nie zwróciłem na to uwagę, czy jest w Holandii. Nie ma?
Nie muszę tak, kurde, zaglądać na szybę, nie? Zależy też jakim autem jeżdżę, ale jak jeżdżę swoim, którym jeżdżę na co dzień, no to muszę, muszę tak.
No jak, jak, jak przerzucasz tamtym tirem wszystkie rzeczy, no to wtedy tirem to widzisz z góry.
<laughs> No, nie no, myślę, że nie ma, nie ma, nie ma co tutaj za wiele przedłużać, bo wystarczająco długo już film trwa.
Wydałem, wydałem Irasa.
Chciałem zaprosić Was na kanał do Dawida. Większość z Was i tak Dawida zna. No, ale tak czy siak, kto, jeśli ktoś tutaj trafia, no to serdecznie zapraszam do Dawida na kanał DawidDuisburg D E. Pierwszy link.
Pierwszy z boku. Nie z bok, tylko pierwszy z boku.
Pierwszy, pierwszy link w opisie i przypięty komentarz to będzie właśnie kanał Dawida.
Pozdrawiam Was serdecznie. Na pewno to nie jest nasz ostatni film, tylko będą jeszcze filmy. Bardzo mi miło gościć Irasa u mnie w domu. Bardzo fajnie, że przyjechał. No co, pozdrawiam Was serdecznie. Oko w dół, kciuk do góry i dla Irasa suby muszą być.
O, dziękuję.